Dzień dobry, witam serdecznie Państwa i zapraszam do obejrzenia kalendarza kulturalnego przygotowanego przez telewizję Teletop Sudety. Dzisiejsze wydanie jest specjalne, ponieważ będziemy rozmawiać o kulturze. A jeśli o kulturze, to z dyrektorem Świdnickiego Ośrodka Kultury. Zapraszam serdecznie. Chciałabym serdecznie Państwu przedstawić panią Annę Rudnicką, dyrektora Świdnickiego Ośrodka Kultury, która od miesiąca już ponad pracuje w naszym ośrodku. Pani Anno, proszę nam powiedzieć kilka słów o swojej pracy związanej z kulturą, bo to dzisiaj będzie nas szczególnie interesowało.
Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję, że mogę dzisiaj z Państwem porozmawiać, przedstawić siebie. W Świdnicy jestem osobą nową, natomiast w branży kulturalnej pracuję już od kilku lat. Do tej pory byłam dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Piławie Górnej. To jest takie niewielkie miasteczko w powiecie dzierżoniowskim. Mieszkam w Dzierżoniowie. W konkursie na dyrektora Świdnickiego Ośrodka Kultury wystartowałam, ponieważ konkurs wydał mi się interesujący. Stwierdziłam, że będzie to dla mnie wyzwanie, postanowiłam je podjąć. Komisja stwierdziła, że program, który zaprezentowałam, byłby interesujący dla Świdniczan i tym oto sposobem jestem dyrektorem Świdnickiego Ośrodka Kultury.
No właśnie, proszę nam coś powiedzieć o tym programie, którym ujęła Pani komisję, ponieważ do konkursu startowało kilka osób, a właśnie Pani została wybrana na to stanowisko.
Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że w tak zacnym gronie dostrzeżono moją osobę i mogłam przekonać do siebie liczne i zacne grono komisji. Czym ujęłam? No myślę, że to jest najlepsze pytanie do osób, które były członkami komisji. Skupiłam się na tym, że Świdnicki Ośrodek Kultury jest instytucją, która powinna być uważana za instytucję wiodącą tutaj w mieście. Nie mam żadnych zapędów dyktatorskich, ale uważam, że i to, że lokale Świdnickiego Ośrodka Kultury mogą spełniać wieloraką funkcję, i to, że mamy tutaj mnóstwo specjalistów z różnych dziedzin, sprawia, że możemy być tą wiodącą instytucją dla miasta.
Miesiąc pracy w Świdnickim Ośrodku Kultury zapewne dał Pani już taki ogląd na to, co działo się, a co będzie działo się pod Pani dyrekcją. Proszę powiedzieć, jakie plany, jak Pani postrzega właśnie działalność dotychczasową i co chciałaby Pani zmienić lub nowego wprowadzić do naszej kultury?
To był bardzo intensywny czas. Musiałam poznać jednostkę od wewnątrz. To, czego mogłam spróbować obejrzeć jako osoba korzystająca do tej pory z oferty Świdnickiego Ośrodka Kultury, to jednak było trochę za mało, żeby móc wprowadzić jakieś dodatkowe rzeczy. Przede wszystkim ten miesiąc pochłonęły sprawy takie organizacyjne, wewnętrzne, których może nie widać na zewnątrz i których nasi odbiorcy mogą nie widzieć, nie odczuwać, ale sprawy bardzo ważne, związane z tym, jak ośrodek powinien funkcjonować, aby ułatwić przepływ informacji tutaj między nami. Poza tym poznawałam pracowników, co mogą zaoferować, w czym ja będę mogła im pomóc i również to, czego oczekują mieszkańcy. Ponieważ mieszkańcy są dla mnie najważniejsi, to ich preferencje stawiamy sobie za wzór, za cel i bardzo by mi zależało, jeżeli ktoś miałby jakieś ciekawe pomysły, których do tej pory nie udało się zrealizować, a które miałyby szansę powodzenia tutaj w Świdnicy. Zapraszam serdecznie, można do mnie przyjść, drzwi są zawsze otwarte. Chciałabym, żebyśmy mogli porozmawiać na tematy kulturalne w szerokim gronie. Cieszę się, że trafiłam do grona tak świetnych fachowców, właściwie z każdej dziedziny. Mamy tutaj specjalistę i jest dla mnie ogromną radością, ogromnym zaszczytem, że mogę z nimi współpracować.
Świdnicka publiczność myślę, że jest szczególna. Mieszkańcy Świdnicy bardzo wrażliwi są na kulturę, na wydarzenia kulturalne i bardzo chętnie uczestniczą w wydarzeniach. A jak Pani postrzega? Bo to są moje wrażenia i doświadczenia w pracy w kulturze jako dziennikarz przez wiele lat.
Cieszę się, że świdniczanie w ten sposób postrzegają kulturę, że kultura jest w ogóle ważna tutaj w przestrzeni miejskiej i jest to dla mnie bardzo mobilizujące, że oczekiwania są duże i że będziemy mogli te oczekiwania na pewno w jakimś stopniu spełniać. Chciałabym, żeby Część koncertowa była mocno promowana przez Świdnicki Ośrodek Kultury. Działka związana z teatrem jest już bardzo dobrze postrzegana nie tylko w Polsce, ale również poza granicami naszego kraju, więc warto utrzymać ten poziom. Na pewno będziemy musieli uzupełnić ofertę związaną z częścią filmową. Są już pewne propozycje na ten rok, ale pozwolą Państwo, że jeszcze zatrzymam je dla siebie. Wkrótce podamy oficjalny komunikat. Ważne jest także, aby promować kulturę amatorską, która jest również na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o Świdnicę. Także jestem już również po rozmowach z zespołami i ludowymi działającymi przy Świdnickim Ośrodku Kultury i z zespołami amatorskimi, muzycznymi, rockowymi i też innych gatunków muzycznych. Wygląda to bardzo obiecująco. Cieszę się, że kultura dla Świdnicy jest bardzo ważna.
Już wiem, że nic nie powiemy o zamienniku Festiwalu Reżyserii Filmowej, ale poczekamy na decyzję Pani na odpowiedni czas, aby o tym opowiedzieć, ale proszę nam powiedzieć o kalendarzu zbliżających się imprez kulturalnych.
Jeżeli chodzi o większe imprezy, to już chciałam Państwu zaproponować, aby weekend 19-21 czerwca zarezerwowali sobie Państwo na wspólną zabawę podczas Dni Świdnicy, połączonych w tym roku ze Świętem Dzika oraz Karpia Milickiego. Szykuje się bardzo bogaty program, bogaty repertuar. Mam nadzieję, że z zaprezentowanych, z naszych propozycji będą Państwo chcieli skorzystać i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Czy są imprezy, z których Pani zechce zrezygnować, te, które odbywały się w kalendarzu kulturalnym Świdnicy?
Rozpoczęłam pracę właściwie w środku roku i kalendarz imprez był już zaakceptowany dużo wcześniej, dlatego w tym roku nie będzie większych zmian, jeśli chodzi o kalendarz imprez. Swoje propozycje, ponieważ chciałabym kilka rzeczy zaproponować, będzie można zrealizować dopiero od przyszłego roku.
Po miesiącu pracy przychodzi taki czas, żeby zastanowić się nad tym, czy podjęło się dobrą decyzję. Czy uważa Pani, że decyzję, którą Pani podjęła, to znaczy o tym, że o starcie w konkursie i rozpoczęciem pracy dyrektora w Świdnickim Ośrodku Kultury, czy to była decyzja słuszna?
Była to jedna z trudniejszych decyzji, jakie podjęłam w życiu, ale stwierdziłam, że skoro udało mi się wygrać konkurs, skoro pokonałam tylu konkurentów, tyle osób, które również bardzo długo pracują w kulturze i poza tym Była to też dla mnie ważna decyzja ze względów osobistych. Było to dla mnie wyzwanie. Stwierdziłam, że jeśli tego nie podejmę, będę bardzo tego żałowała. Jestem osobą odważną, tak przynajmniej siebie postrzegam i chciałabym, żeby mieszkańcy Świdnicy również uważali, że wybór komisji był dobry.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Myślę, że te wszystkie informacje bardzo Państwa usatysfakcjonowały. Wiemy, co będziemy oglądać, jak będziemy się bawić w Świdnicy podczas najbliższego okresu. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień.